Tu di niente, Catalì, nun te scurdà. Boże, kłania mi się głosem, a jak zbiorę zboże, to potrząsnę trzosem. A dziewczęta z całej wsi będą się przymilać.
W tym roku tradycyjnie odbył się koncert balkonowy, który <laughs> ze względów pogodowych niestety przenieśliśmy do pijalni, ale Tomasz Tracz, który śpiewał ten koncert, młody, niezwykle utalentowany tenor, zachwycił publiczność swoją interpretacją zarówno utworów Moniuszki, jak i pieśni neapolitańskich.
Szanowni Państwo, pan Adam Czopek przywiózł ze sobą część swojej kolekcji, prawda, bo to jest tylko wyimek, o czym za chwilę będzie opowiadał.
Wystawa obejmuje część twórczości Stanisława Moniuszki, która była prezentowana na zagranicznych scenach w wykonaniu polskich i zagranicznych solistów. Są też plakaty realizacji Halki w różnych częściach świata. Jest Halka z Osaki, jest Halka z Hanoweru, ale jest też Halka z Brazylii. Wszystko to dowodzi jednego, że powszechnie właściwie wygłaszana opinia, że Moniuszko nigdy nie miał wzięcia za granicą, nie do końca jest prawdziwa.
Był nie tylko intelektualistą typu klasycznego, czyli jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli, szkiełko i oko, ale był prawdziwym romantykiem.
Zawsze interesowało mnie pogranicze muzyki i literatury. To też spowodowało, że tutaj na festiwalu moniuszkowskim podczas koncertu pana Pawła Jakuba Wojtasiewicza, śpiewającego kontratenorem sopranowym, I pani Doroty Maciaszczyk grającej na fortepianie wygłosiłem taką małą prelekcję na temat roli poezji w twórczości pieśniarskiej Moniuszki. Moniuszko to wielki tytan pieśni. Powinien być nazywany nie tylko ojcem opery narodowej, ale i polskiej pieśni romantycznej. I bardzo dużą rolę trzeba również przypisać autorom tekstów pieśni Moniuszki. Nie wszyscy wiedzą na przykład, że Jan Czeczot jest autorem tekstu do Prząśniczki, a przecież to był ciekawy poeta romantyczny. I o tych właśnie poetach, o roli poezji w pieśniach Moniuszki zdecydowałem się napisać i później powiedzieć słów kilka na dzisiejszym koncercie.
Ja w Kudowie jestem właściwie drugi raz, ale to drugi raz po 20 dosłownie latach, bo w tej chwili mam 39 lat, jak miałem lat 20, wygrałem konkurs w Łodzi młodych wokalistów i zostałem zaproszony jeszcze przez pana Sławomira Pietrasa, pełniącego funkcję dyrektora Poznańskiej Opery. I śpiewałem jeszcze wówczas głosem barytonowym w pijalni tutejszej w Kudowie. Natomiast po studiach za granicą ja się przekonwertowałem na głos sopranowy, także śpiewam zupełnie innym głosem, inną techniką śpiewu. I teraz jako zupełnie inny głos tutaj przyjechałem na Festiwal Moniuszkowski na zaproszenie pana dyrektora i to tak wygląda, że mogę tutaj te tereny zobaczyć w innym może wcieleniu muzycznym drugi raz.
Dziś zadziało się to, że wystąpiliśmy razem z moim ogromnym przyjacielem Pawłem Wojtasiewiczem tutaj, w Kudowie dla Państwa, wykonując cudowny repertuar Moniuszki, wspaniałą poezją, zresztą wprowadzoną przez doktora Wojciecha Krala. Co ważne, myślę, że z panem Wojtasiewiczem czujemy muzykę tak samo, wykonujemy ją z ogromną przyjemnością i dlatego tutaj się znaleźliśmy i jesteśmy bardzo wdzięczni, że mogliśmy zagrać tutaj dla tej publiczności.
Przede wszystkim to spektakl inauguracyjny Opera Śląska z Bytomia z bardzo świetnymi śpiewakami, między innymi Anną Borucką i także Stanisławem Kufliukiem, którzy zaprezentowali Straszny Dwór, chyba najbardziej doskonałe dzieło Stanisława Moniuszki.
I nóż zacięty.
Po wieślach dziewczątek bez liku, a każda przemyśla o ładnym chłopczyku. Lecz aniołeczka będziesz
Uczyła nas
Tutaj właśnie w przestrzeniach Teatru pod Blachą, w przestrzeniach parku, wypełniona widownia, wielkie owacje po spektaklu.
Wtedy i my usłyszymy na koncercie, który niebawem się odbędzie.
Niezwykły wykład pani profesor Małgorzaty Komorowskiej z Warszawy, muzykolożki, ale i też dziennikarki, publicystki, będzie mówiła o pańszczyźnianych chłopach w operach Stanisława Moniuszki, o tym, w jaki sposób twórczość Stanisława Moniuszki interpretowana w czasach PRL-u. No myślę, że będzie to jakaś przypomnienie dla wielu z Państwa, jak to drzewiej bywało, a dla młodych ludzi to będzie pewnie odkrycie, w co za dziwnym świecie żyliśmy w czasach PRL-u.
O samych niespodziankach z szafy pani Moniuszki, pana Moniuszki, bo nie pani Moniuszki, pana Moniuszki opowie pani profesor Małgorzata Komorowska za chwilę. Oczywiście dwa słowa jeszcze o pani profesor. Jest to postać niezwykła, jest muzykologiem, ale zarazem muzykiem, jest też filologiem. Zajmowała się bardzo wieloma rzeczami, o którym jest mi trudno opowiadać, ale jest profesorem, która przez wiele lat wykładała na Warszawskim Uniwersytecie Muzycznym, związana była z Teatrem Wielkim w Warszawie, gdzie dokonywała rejestracji tych wszystkich i digitalizacji nagrań, które tam były. Proszę Państwa, no, jest osobą, która pisała mnóstwo recenzji w najbardziej znaczących periodykach, jak chociażby Ruch Muzyczny. Była osobą i jest osobą do dzisiaj bardzo wpływową, jeżeli chodzi o środowisko muzyczne.
Ptaków jest bardzo dużo w pieśniach Moniuszki. Ja znalazłam, że w tym dworku w Ubielu, gdzie się urodził, to tam pod okapem było gniazdo jaskółek. Jaskółki są częste w jego pieśniach. Tutaj mamy w gościu tylko ptaka, ale teraz będą pieśni, w których będzie pojawiać się kukułka.
Może źle w chacie kupno. Piosenkę przerywam westchnieniem, uśmiech kończę łez strumieniem. Oderwać na wianek i dziewczyna schnie jak kwiatek bez rosy na słońcu. Tęskni, płacze, bronka lody, jakby w życia końcu. Aż niedługo most wiatrowy.
Dzisiaj odbył się tutaj w pięknym teatrze zdrojowym, w pięknej Kudowie koncert pieśni Stanisława Moniuszki, nieznanych, takich mniej znanych pieśni oraz arii. Atmosfera w Kudowie jest iście rodzinna, taka miła, wakacyjna. <laughs> Bardzo, bardzo miło jest, bardzo. I na pewno jeszcze nie raz tu przyjadę.
Takim ważnym wydarzeniem to była, proszę Państwa, próba przeniesienia twórczości Stanisława Moniuszki z XIX wieku do XXI. Przyjechał niezwykły zespół, małe instrumenty pod kierunkiem Pawła Romańczuka, którzy zupełnie w innym wymiarze przedstawili tą twórczość ku radości i uciesze publiczności, która została również zaproszona do udziału w jednym z tych, można powiedzieć, trochę performance'ów, a troszeczkę takich eksperymentów muzycznych, ale szalenie się to podobało, szczególnie Prząśniczka, która została zagrana w sposób niezwykły zupełnie. I naprawdę był to taki ważny koncert.
W białych strojach zespół folklorystyczny Hejsowina z Kudowy Zdroju. Wielkie brawa! W strojach z epoki widzę w pierwszym rzędzie.
To jest tradycja, która już była i pamiętamy ją z czasów festiwali lat 70. dyrekcji Marii Fołtyn i ta tradycja jest kontynuowana co roku. W korowodzie idą artyści, mieszkańcy Kudowy, kuracjusze, organizatorzy festiwalu, ale co ważne, idziemy wszyscy w historycznych strojach, czyli z reguły są to stroje XVIII-wieczne polskie, nawiązujące i w ogóle będące z oper Moniuszki, Halka, Straszny Dwór, czy na przykład Verbum Nobile. No i taki barwny korowód z udziałem również naszych przyjaciół z Czech, czyli mażoretek z Nachodu oraz orkiestry dętej z Chronowa. Idzie ulicą Zdrojową co roku. Koło Teatru Zdrojowego korowód przechodzi, gdzie składane są kwiaty pod tablicą Marii Fołtyn, a także korowód przemieszcza się potem do centrum Parku Zdrojowego i tam w takim barwnym korowodzie składane są jeszcze kwiaty pod popiersie Moniuszki.
Siebie w niebo sercem rozżalonym.
Na nasz recital kameralny w Kościele Świętej Katarzyny przygotowałyśmy repertuar złożony wyłącznie z polskich kompozycji, z muzyki organowej polskich kompozytorów oraz muzyki wokalnej. Wśród utworów organowych wykonam solo na organach kompozycje Feliksa Nowowiejskiego, Gustawa Roguskiego oraz słynne wariacje koncertowe Augusta Freyera.
Koncert nasz dedykujemy wybitnemu śpiewakowi, tenorowi Tomaszowi Zagórskiemu, świętej pamięci Tomaszowi Zagórskiemu, który miał tutaj śpiewać w tym roku. Niestety pandemia zabrała profesora i jest to nasz ukłon w stronę profesora, że możemy wykonać pieśni, które tak bardzo uwielbiał.
Festiwal zwieńczył występ trzech mężczyzn. Koncert był opatrzony tytułem Męskie śpiewanie. To jest, proszę Państwa, nie męskie granie, które wszyscy wiemy, męskie śpiewanie trzech znakomitych polskich, wielkich artystów. Rafał Bartmiński, Dariusz Machej, a także Emilian Madej, który trochę jak gdyby sprawował kierownictwo nad tym koncertem i on dobrał świetny repertuar, nie tylko Moniuszko, ale i Paderewski, Chopin, Noskowski, no świetne tuzy kompozytorskie XIX wieku w znakomitym wykonaniu.
Mamy do czynienia i z piosenką biesiadną, jak przystało na męskie śpiewanie, bo tak się nazywa dzisiejszy koncert, ale też mamy takie porywy serca w kierunku wybranek, więc jest i tematyka miłosna. Jest troszkę patriotyzmu, są teksty m.in. Adama Mickiewicza, Wincentego Pola.
Dobrodziej, co pośród burz zwątpienia dnie, gdy w duszę ci uderzy grom, uderzy grom wspomnieniem swe.
59. Międzynarodowy Festiwal Moniuszkowski w Kudowie Zdroju udało się zorganizować dzięki pomocy i życzliwości grona szlachetnych osób. Tutaj pragnę podziękować patronom honorowym festiwalu. Chciałbym w tym miejscu bardzo serdecznie podziękować partnerom naszego festiwalu, którzy w tym roku wsparli organizację. Bez ich udziału realizacja tak dużego przedsięwzięcia byłaby niemożliwa.
Źle mówicie, bracia mili, chociaż pokój daje Bóg, w jakiejże to rycerz chwili oręż swój zamienia w pług.